Halo, halo, słychać mnie?
Słychać, słychać.
Dobra, no to co tam ciekawego przygotowaliście? Dawajcie.
Tutaj zapraszam.
Witam, witam.
Ale ja tego, ja tego nie nagrywam, bo nie wiem, czy ja mam, mam, mam to nagrywać, czy co? Bo wiecie, nie jestem przygotowany na nagrywanie.
Spokojnie, może być, okej.
Dobra, no to dawajcie, co tam przygotowaliście?
Tutaj zapraszam.
No, dawaj, dawaj. O, jak ładnie. S C P ktoś na mnie czeka.
Usiądź sobie na spokojnie tutaj, nic się nie bój, będzie dobrze.
Gośćmy się.
Dobra, siedzę sobie. No, nieźle. <laughs> No, nieźle. <laughs> No, nieźle.
Drogi Bladeuszu, życzę Ci największego studia we wszechświecie. Oczywiście w kuchni Krzysia przerobionej na studio. Oraz wykupienia przez Foxa najwyższego stopnia suba na Twitch. Dla wszystkich. Na rok. Niech Krzyś będzie z Tobą.
Bladeusz ma urodziny? Co? Elo, elo, Bladeuszu.
Elo, elo.
Normalne życzenia są dla lamusów z Wąchocka, takie jak A B. Wszystkie harnasie świata nie będą twoje, typiarzu. Top jeden na YouTubie w subach i wyświetleniach. Masy donate'ów. Szalonej zabawy z ekipą i szczęścia z Paulinką. Niech twój głos rozbrzmiewa w uszach twoich widzów do końca świata i jeden dzień dłużej. Dobrej zabawy podczas mordowania Krzysiów. I przy okazji możesz dokończyć Wiedźmina. Życzy Damian Jaskulski, aka Real Damcio, aka Nightmare.
Szczęścia, zdrowia, pomyślności, harnaś w łapę i radości, hajsu, lansu, pięknych włości, byś zabijał Krzysiów w złości, nie okazuj im litości. Niech nam pieseł sto lat żyje, może kiedyś milion wbije. Wszystkiego najlepszego, Bladeuszu.
No dobra, gałganku, to wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dużo nowych filmów i streamków, które będę mógł oglądać, żebym się wieczorami nie nudził. A dla ciebie to dużo donate'ów, co byś mógł miliony harnasi kupować, ubijać Krzysia i go na filmach przypadkowo uśmiercać. Dla wyświetleń. A potem za oddane puszki kupować sobie kolejnego. A tak na poważnie to najlepszego, rób dalej to, co robisz, bo robisz naprawdę dobrze i oglądanie twoich filmów sprawia ogromną frajdę. Szczęścia ci nie życzę, bo już masz Paulinkę, ale zdrowia, unikania korona Tomka i to tyle. Elo, elo, Michał.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, marzeń spełnienia, no i aby humor ci nie schodził z twarzy.
Siema, jestem Frox, autor życzenia dla Bladiego. Życzę ci dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo dobrej energii w życiu i żebyś robił dalej to, co robisz, bo robisz po prostu dobrą robotę na YouTubie. Siemka.
Czegoż mógłbym ci życzyć? Wiadomo, zdrowia, szczęścia, takie podstawy. Ale przede wszystkim najlepszego na drodze youtubera, streamera, influencera. Aby nie zabrakło ci tych zajebistych pomysłów na filmiki, abyś miał jeszcze więcej frajdy z ich tworzenia. Żeby widownia dalej się poszerzała, no i więcej patronów, subów wspierających, wiesz, harnasie i te sprawy.
<laughs>
Najlepszego. Trzymaj się.
No nieźle, ja wam powiem, no, no nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, dziękuję wam bardzo serdecznie za te życzonka. Bardzo tu jestem, wzruszyłem się, naprawdę, bardzo miło z waszej strony. Słychać mnie, co nie? Słychać mnie?
Tak, tak.
Tak, tak, tak,
Słychać, słychać.
No nieźle, to dziękuję bardzo, no nie spodziewałem się, to wiecie co, to powinniśmy, ja to na streamie powinienem odpalić, co nie? Wtedy byłoby najlepiej. No, ale nie wiedziałem, co tam przyszykowaliście właśnie, teraz tak, a coś tam Alex napisał, że piętnaście minut, ja mówię, co piętnaście minut chcecie? Że nie, było tak, że na początku chcecie pograć, a potem, że piętnaście minut, ja mówię, co piętnaście minut może ten, <laughs> co piętnaście minut może trwać? Dziękuję wam, naprawdę, bardzo miło mi z waszej strony.
Tak byś chciał puścić, ci linkę podesłałem na czacie.
Luzik. Ten, ogólnie, yy, ten, ja to teraz tak na szybko sobie nagrałem, tylko że po prostu e, jestem strasznie nieogarnięty, bo w ogóle nie byłem przygotowany po prostu do tego.
To można zrobić ten, ponownie tutaj wejście i tak dalej, szybkie.
Nie, dobra, to, coś, coś, Coś z tego będzie.
To można dograć początek.
<laughs> Coś z tego będzie. Tak czy siak, wielkie dzięki. Jakby co, to dzisiaj będę se streamkować, ale dzisiaj no nie Tower Unite'a miałem w planach, tylko tam Paydayka, ale zapraszam na streamka, będzie tam około dziewiętnastej. <laughs> No, to liczę, że wbijecie, będziecie na streamku. Mam taką nadzieję.
Wszyscy będą, wiadomo.
No oczywiście.
No, cieszę się. No i jeszcze raz dzięki wielkie, super, ja mega się podobał.
oczywiście, Że będziemy, to jest nasze zadanie jako sponsorów.
No, no i klasa. Nie no, fajnie, mega mi się podobało, dziękuję wam jeszcze raz. No, trzymajcie, ja będę leciał, bo mam tylko chwilkę, ale widzimy się na streamku wieczorkiem. Dobra, to trzymajcie się, fajnie było, wielkie dzięki, super.
Sto lat,
niech żyje,
żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat,
niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz,
jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A
Kto?
Bladeusz!
No nieźle.
A teraz refren.
A, a teraz refren!
Kupson zajebał Ignacego.
Kupson zajebał Ignacego!
O.
Nie był już jego kolego.
Ach, piękne, piękne.
Powiem wam dzisiaj o tym pieśń.
Piękne, piękne. Dziękuję wam jeszcze, dziękuję wam bardzo mocno. Piękne życzonka. No, dziękuję i pozdrawiam. I widzimy się wieczorkiem, gałganki. Do nas do streamka. Trzymajcie się.
Cześć, się wieczorkiem, bajo.
<laughs> No. Ej, Elko.